Cześć moi drodzy, melduję się w sobotę. Ja zaraz wychodzę z domu na wystawę psów lub akcesoriów dla psów. Szczerze mówiąc nie wiem. Idę tam w towarzystwie. Oprócz tego zamierzam wpaść na takie targi roślin i designu, więc to też jest ciekawe. Pomyślałam, że Was zabiorę. Ja dzisiaj, nie wiem czy jesteście ciekawi, ubrałam się mega prosto, minimalistycznie. Mam taką białą koszulkę, spodnie, bardzo wygodne, jasne. No i co? I zaraz tam lecę.
Natomiast tak jak powiedzieliśmy na początku, wydarzenie ma charakter happeningu. I przechodzimy do
A my już byłyśmy poglądać pieski. Naprawdę cudowne pieski, było dużo piesków ze schroniska, można było zaadoptować. A teraz, tak jak miałyśmy w planach, lecimy do Pacura Studio.
Ale najpierw obiecana kawa.
Tak, a najpierw obiecałam Mary kawę, więc sobie kawa. No i oczywiście, jak jakieś fajne rzeczy w Pacura Studio zobaczę, to Wam nagram. Cześć moi drodzy. Ja dzisiaj mam taki dzień mocno gotujący, ponieważ jutro wybieram się na imprezę do rodziców mojego chłopaka i postanowiłam, że zrobię żurek i zrobię ciasto ekler, takie ciasto na zimno. Ja kocham eklery, kocham żurek, więc nie ukrywam, że w jakimś tam stopniu <laughs> robię to pod siebie. No i powiem Wam, że ja, mimo że nie gotuję aż tak dużo, bo głównie śniadania, głównie jem, to lubię gotować, jak już mam na to czas. Pewnie wynika to z tego, że z kolei w moim domu rodzinnym niewiele w kuchni przebywałam, bo było nas sporo, kuchnia była mała i tak raczej starali się unikać tam tłoku, dlatego teraz jak mam możliwość, to gotuję.
No i właśnie teraz przystępuję do robienia bulionu na mój żurek. Słuchajcie, wczoraj nie pomyślałam o tym, że przecież podstawą żurku jest bulion, wywar warzywny, więc muszę teraz doliczyć godzinkę. No i co? Zaczynam. Opcja, że ja gotuję i mówię do Was i Wam to pokazuję, to już jest dość mocny multitasking. <laughs> No i powiem Wam, że albo sobie uwalę palucha, <laughs> albo z tego gotowania nic nie będzie. Tak jak Wam mówiłam, staram się jednocześnie gotować ten żurek i to ciasto ekler, ale nie jest to aż takie proste, szczególnie że w ciastach dużo jest na proporcje, ale raczej jestem taka na nonszalancję niż proporcje, no ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ciasto ekler składa się z mascarpone, z krakersów, z budyniu, składa się z czekolady gorzkiej, więc po prostu taki będzie zapychacz budyniowo, kremowo, krucho, czekoladowy. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja lecę dalej. Hejka, hejka. Słuchajcie, właśnie dotarłam do domu. Mega się śpieszę, bo zaraz z kolei wyruszam na konsultację marki osobistej z dziewczyną, super wedding planerką, z którą teraz współpracuję nad budowaniem jej wizerunku. No ale chciałam Wam pokazać tylko, że jako że ostatnio nie mam czasu, to będę żarła zupy. <laughs> I pierwszą zupę, którą kupiłam, to jest rosół z lanymi kluskami. Mamy w Krakowie takie miejsce jak Bistro Słoiki na Dębnikach, więc z tego Bistro Słoiki taki rosołek sobie zamierzam wszamać. U mnie w domu nigdy nie robiło się tych lanych klusek, więc to jest dla mnie coś takiego wręcz egzotycznego.
Zobaczcie, słuchajcie, lekki bałagan. Tak to u mnie jest czasami. Na drugą zupę od dawna już miałam wielką ochotę na zupę ogórkową. Uwielbiam taki lekki kwasek, wiecie. Dobrze mi to bardzo na brzuszek robi. Więc kupiłam z marki Jemy Jemy zupę ogórkową z mięsem wieprzowym. Wygląda smakowicie. Dam Wam znać, jak ta zupka i jak te zupki ogólnie słoikowo, opakowaniowe się sprawdzają. Myślę, że jak człowiek zabiegany, to taki ciepły posiłek w formie zupki to jest idealny pomysł, więc będę testować. Dajcie znać, jeżeli Wy również macie jakieś takie sprawdzone, gotowe, ale zdrowe dania. Ej, my w ogóle w tym żurku mamy jakieś grzyby.
To chyba ty masz. Oddawaj.
Ty nie masz?
Pewnie nie mam. Nie, serio nie mam. To dostaniesz dwa jajka za to.
Słuchajcie, daję Rafałowi grzyba, bo nie ma w swojej porcji żurku i żurka jest zazdrosny.
A jajka masz ile?
Tyle co ty.
Chciałem cię obdarować, a nie ci zabierać.
Chory człowiek.
Robin Hood grzybiarstwa. Po prostu.
Czekamy, bo ma być ten tak i ma być w ogóle czekać dosłownie kino. Robił właśnie tak z miesiąc, dwa po.
A my już i po śniadaniu, i po basenie, i po spacerze na Kazimierz, i po obiedzie w marchewce z groszkiem. Swoją drogą, jeżeli jesteście z Krakowa i nie znacie, jak gołąbki lecą, <laughs> marchewki z groszkiem, to wiele tracicie. To jest takie idealne miejsce na weekendowego schaba, takiego jak u mamy. Albo na przykład na kartacza, jeżeli jesteście fanami podlaskiej kuchni. No to naprawdę, słuchajcie, jest tam cudownie. No a teraz na chwilę usiadłam na ławce, bo jestem tak zmęczona, <laughs> że nie mam siły już dojść do domu od tych całodniowych aktywności. Na pewno będzie dzisiaj już dużo leżakowania. Ja jestem człowiekiem leniwym, nie lubię sportu. To pływanie to jest mój maks na ten moment. Obżarłam się, więc trzeba trochę sobie popuścić pasa i poleżeć.
Teraz nas nagrywasz. I ta kobieta naprawdę wygląda jak moja mama. Mówię serio. Jak moja mama, kiedy była młoda pewnie.
Jeszcze przed chwilą mówiłam, że idziemy do domu leżakować, bo jesteśmy zmęczeni i tak jest. Ale Rafał chce przekupić mnie tą oto kawą i <laughs> namawia nas i mnie, żebyśmy szli teraz jeszcze na kopiec. A jako że niedaleko mieszkam od kopca, więc uznaliśmy, że to jest spoko pomysł. Wydaje mi się, że dzisiaj będzie tam piękny widok. Poczułam już tą wiosnę i w sumie co mi tam. Później zrobię dłuższą drzemkę.
Będziemy żałować.
Czy będziemy żałować? Nie wiem. Jestem zmęczona, ale kawa pomaga.
Będziemy.
Skręć w prawo na zjeździe.
I can hear you call my name. I can hear you call my name. Come to the table, cup runneth over. Come drink your fill and be well.
Oh, I can hear you call my name. I can hear you call my name. Oh, I can hear you call my name.